dziewięć dziewięć osiem zgłaszam, do, zgłaszam do, dojazd do zdarzenia. Jak tutaj pisze kolega, ktoś ładował telefon.
Mhm, czyli ktoś ładował telefon i przy tym e, było jakieś spięcie, tak?
Miał go pod poduszką. No bo miał go pod poduszką, coś lekko pod, wiesz, nagrzało i
Mhm. E, dobrze, a czy wiadomo, o której godzinie dokładnie się rozpoczął, po, rozpoczął pożar?
dokładnej godziny nie pamiętam, ale coś około dwie, dwie godziny temu chyba.
Dobrze. E, a ile zostało ocalałych?
Ocalałych? To tak, zostało jakieś, nie wiem, nie no, były trzy, tam chyba trzy osoby zabrane do szpitala, reszta dobrze. Reszta może lekkie poparzenia.
A czy potwierdzono zgon?
Yy, tuta, tego jeszcze nie wiem.
Dobrze, to dziękuję za informację.
Sigma boy alarmowo.
Okej. Y, Jest y, ten dziewięć dziewięć osiem do dziewięć dziewięć siedem. Czy jest jakieś przybliżone miejsce, gdzie można, gdzie można poszukiwać tej osoby?
Koło ekspresówki.
Dobrze.
Drogo, ko, jak koło ekspresówki, to koło pomocy drogowej to może być. Pomo pomoc drogowa to jest. E, dwóch ludzi. A tu? Nie można otworzyć.
A jak coś, to ja im ten.
A ten? Nie, no mają zgon. A czekaj, a ten? Jeden tylko przeżył. W tej niebieskiej nie, w tej bluzce niebieskiej nie żyje, a ten żyje. Dobra, go przewożę do szpitala i go przewożę tam, gdzie wydaje się.
Ej, mam. Ej, dobra, no, jestem. dwadzieścia jeden na rozpoznaniu. Mamy niewystarczająco siły szeroki. Potrzebujemy jeszcze tego jednego pięć jeden. Natychmiast.